Dzień dobry, w imieniu Tramwajów Warszawskich chciałbym Was serdecznie zaprosić na licytację na rzecz trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A przedmiotem licytacji będzie przejazd tym oto zabytkowym wagonem z tysiąc dziewięćset szóstego roku. No i zapraszam Was serdecznie, żebyście zobaczyli, jak on wygląda w środku. Zbierzcie przyjaciół, wylicytujcie przejazd tym przepięknym wagonem i podziwiajcie stolicę w nietypowy sposób, czyli po warszawsku.